Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci problematykę obrzęków żylno-limfatycznych i jak sobie z nimi poradziłem w przypadku mojej osiemdziesięciodwuletniej, a obecnie osiemdziesięciotrzyletniej pacjentki. Historia tej pacjentki jest taka. W kwietniu zeszłego roku rodzina tej pacjentki poprosiła mnie, ażebym poszedł zobaczyć, czy mogę jej pomóc. Pacjentka skarżyła się na bardzo silne bóle w okolicy stawu biodrowego oraz nie mogła kompletnie chodzić. Tyle wiedziałem od rodziny. Kiedy zobaczyłem pacjentkę na żywo, to mówiąc brzydko, szczęka mi opadła, bo takiego skomplikowanego przypadku jeszcze w życiu nie widziałem. I tak pokrótce. Pacjentka pół roku wcześniej przewróciła się na lewe biodro i miała bardzo silne bóle tego biodra. Te bóle były na tyle silne, że ona nie mogła siedzieć, nie mogła leżeć. O chodzeniu nie było w ogóle mowy, bo nawet przy chodziku nie była w stanie się poruszać. Z racji tej, że pacjentka nie mogła się ruszać, leżała w łóżku, dały się jej we znaki problemy żylno-limfatyczne w obu nogach. I te problemy żylno-limfatyczne w obu nogach, no to była no po prostu katastrofalna sytuacja. Pierwszy raz w życiu się z czymś takim spotkałem. Te zdjęcia, które tutaj Państwo widzą, nie oddają rzeczywistości. W rzeczywistości te obie nogi wyglądały dużo bardziej dramatycznie, aniżeli tutaj na zdjęciach. Żeby to sobie wyobrazić, proszę wyobrazić sobie rybią łuskę. Tak wyglądały jej obie nogi. Proszę wyobrazić sobie popękaną pustynię, gdzie nie ma wody. Tak wyglądały jej obie nogi. Nie dość, że skóra była popękana, skóra odchodziła, to nogi były kolorowe, czerwone, sine, twarde. Do tego jeszcze był wyciek limfy przez skórę. To była no dramatyczna sytuacja u pacjentki, a jeszcze dramatu sytuacji dodawało to, że leki, które ona używała, nie działały. One nie pozwalały ani zatrzymać tego procesu degradacyjnego żylno-limfatycznego, ani nie były w stanie przywrócić jej możliwości chodzenia. Jej najbardziej dawało się we znaki chodzenie, bo nie mogła chodzić. Ja natomiast byłem przerażony tym, co widziałem na nogach, bo te nogi, pomimo że nie bolały, no to były w bardzo katastrofalnym stanie. Otóż są, jak to się mówi, masaże, drenaże limfatyczne i tak dalej, natomiast to są masaże, gdzie nie ma wycieku limfy przez skórę. Natomiast tutaj był to stan no, bardzo, a bardzo trudny. No i w tym stanie powstało pytanie, czy ja mogę tej pacjentce coś pomóc.
Nie potrafiłem odpowiedzieć na bazie oglądania. Musiałem przeprowadzić diagnostykę funkcjonalną oraz wykonać swoją terapię. Moja terapia to był taki masaż no, testowy, taki można powiedzieć żylno-limfatyczny, ukierunkowany na pobudzenie ukrwienia tych obu nóg. Podczas tego masażu ja masowałem głównie okolice kolana, które były w miarę zdrowe i schodziłem lekko na granicę zaczerwienienia. Nie dotykałem w ogóle tych wycieków limfatycznych, bo noga od no, stopy aż do połowy podudzia, nawet wyżej, ona była taka obślizgła jak u ryby i oprócz tego jeszcze było tam mnóstwo najprzeróżniejszych ran. Były blizny po ranach, nowo powstałe rany i drobne, nawet mocniejsze otarcie o tą nogę powodowało żywą ranę, która bardzo trudno się goiła. Po godzinie takiego masażu żylno-limfatycznego pacjentka powiedziała, że zaczyna czuć nogi. Te nogi jej zaczęły odżywać. W momencie, kiedy ona tak powiedziała, ja wiedziałem, że będę w stanie jej pomóc, że jest to tylko kwestia czasu. W związku z powyższym od następnej wizyty ostro zabrałem się do pracy. No i teraz pokrótce, na czym polegała moja praca. Moja praca polegała na tym, że musiałem dla pacjentki zastosować taki masaż, który był kombinacją drenażu limfatycznego oraz moich własnych technik manualnych związanych z masażem, takich, które wypracowałem sobie przez lata, które nie podrażniają skóry. To wszystko sprawiało, że z tygodnia na tydzień był taki delikatny postęp. Na początku ja się skupiałem głównie na obszarach zdrowych, czyli to były zdrowe obszary, głównie poza tymi kolorowymi stanami. Natomiast w miarę upływu czasu, jak te zdrowe obszary się powiększały, no to powolutku zacząłem schodzić troszeczkę niżej, ale cały czas na granicy tych obszarów. I teraz problem z tym masażem, który ja realizowałem, to był taki, żeby z jednej strony ręcznie przesunąć limfę, a z drugiej strony nie uszkodzić i tak już uszkodzonych naczyń limfatycznych. Kolejny problem, nie uszkodzić żylaków, które były.
pod skórą. One nie były widoczne, bo były przykryte tą skórą taką kolorową i tam niewiele było widać. Natomiast no, to dało się czuć, że tak jest. W związku z tym była dość skomplikowana sytuacja, ale w fizjoterapii istnieje coś takiego, co się nazywa prawo Arndta-Schulza. Ja zgodnie z tym prawem masowałem. O czym mówi prawo Arndta-Schulza? Prawo Arndta-Schulza mówi o tym, że możemy bodźcować dany obszar w taki sposób, żeby bodźcować na poziomie osiemdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu, czyli siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent maksimum. Czyli krótko mówiąc, jeżeli ja za pomocą swojego masażu byłem w stanie zniszczyć albo uszkodzić te naczynka limfatyczne, to musiałem dojść do granicy uszkodzenia tych naczynek limfatycznych, a następnie obniżyć się o dwadzieścia procent poniżej tej granicy, a jeszcze lepiej trzydzieści procent i w tym obszarze od zera do siedemdziesięciu procent pracować i masować, wykonując ten delikatny, subtelny masaż. Tutaj w grę wchodziło po prostu czucie moich palców, które przez lata wypracowywałem i wypracowałem. Wypracowałem to na tyle skutecznie, że wyciek limfy po czasie udało się zatrzymać. Mniej więcej po czterech pięciu miesiącach wyciek limfy udało się zatrzymać. Następnie noga zaczęła zmieniać kolorystykę, czyli tam, gdzie powracał naturalny przepływ krwi, tam noga odzyskiwała naturalną kolorystykę i naturalnie funkcjonowała. Ta kolorystyka była odzyskiwana od kolana w dół oraz od palców stopy do góry. Na początku cała stopa była zajęta tym przekrwieniem, zaczerwienieniem. Na zdjęciu tego nie widać, ale normalnie to była cała stopa zajęta aż po czubki palców. I to fajnie było widać, bo najpierw czubki palców robiły się takie zbliżone kolorystyką do skóry, potem kolorystyka skóry wracała na paliczkach stopy, potem troszeczkę wyżej, troszeczkę wyżej, troszeczkę wyżej, aż powyżej nadgarstk, powyżej stawu skokowego. Jeżeli chodzi o obrzęk, obrzęk po prostu był nadal, to był taki obrzęk, no, pod względem manualnym lepszy, ponieważ noga zaczęła być miękka. Ona na początku była twarda, bardzo twarda, można powiedzieć jak beton, natomiast w miarę upływu czasu ona się rozmiękczała. Czyli dzięki stosowaniu zasady Arndta-Schulza oraz kombinacji masażu, drenażu limfatycznego i moich własnych wypracowanych przez lata technik masażu udało się nie zniszczyć kanalików limfatycznych, nie zniszczyć struktury żylnej. Udało się zatrzymać wyciek limfy i ten wyciek limfy zaczął się cofać. Skóra zaczęła powolutku się odbarwiać, czyli zaczęła przyjmować normalny kolor skóry. I tak krok po kroku, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu ta skóra wracała do normalnego, do, do, do normalnej barwy. Równolegle, jak w miarę upływu czasu wyciek limfy został zatrzymany, to dodawałem najprzeróżniejsze ćwiczenia. Najczęściej były to ćwiczenia bierne, czyli zginanie stawu skokowego góra, dół w różnym, pod różnym kątem oraz zginanie stawu kolanowego. U pacjentów geriatrycznych, a ta pacjentka miała osiemdziesiąt dwa lata w tamtym czasie, jest problematyka tego typu, że jest to wielochorobowość. Wielochorobowość oznacza, że pacjent nie choruje na jedną jednostkę chorobową, tylko na wiele jednostek chorobowych. I teraz trzeba tak leczyć daną jednostkę chorobową, żeby nie pogorszyć stanu tych pozostałych jednostek chorobowych. I teraz pozostałymi jednostkami chorobowymi u tej pacjentki był ból biodra, pacjentka nie mogła chodzić, oraz nadciśnienie tętnicze. To wszystko trzeba było robić równolegle. Jeżeli chodzi o samo nadciśnienie tętnicze, to ja się dowiedziałem dopiero niedawno, że to nadciśnienie tętnicze się wyregulowało. Ono spadło i w tej chwili ma normalne wartości. Natomiast jeżeli chodzi o walkę o chodzenie, walkę o to, żeby mogła pacjentka normalnie funkcjonować i pozbyć się tego bólu biodra, to o tym opowiem w kolejnym filmie, bo to jest bardzo długa, ciekawa rehabilitacja, która była prowadzona równolegle z tą terapią przeciwobrzękową. W efekcie końcowym jedna terapia i druga terapia dały takie nogi, jakie widzą Państwo na zdjęciu. Zdjęcie jest robione w tych samych warunkach oświetleniowych, mniej więcej jak było w zeszłym roku robione, czyli możemy powiedzieć, że nóżki są prawie że jak nowe. Oczywiście tam są drobne przebarwienia skóry, bo jak jest ciemniej, to te przebarwienia skóry no, są zauważalne, ale tak na pierwszy rzut oka, jeżeli porównamy to, co było wtedy z tym, co jest obecnie, to jest, proszę Państwa, kosmos.
I ten kosmos to jest piękna sprawa. Ja jestem szczęśliwy z tego faktu, że mogę osobiście uczestniczyć w przepięknym procesie zdrowienia tej osiemdziesięciotrzyletniej już kobiety. Dzięki mojej ingerencji udało się przełamać, można powiedzieć, bezsilność medycyny i udało się za pomocą metod fizjoterapeutycznych przywrócić pacjentce sprawność, radość życia, poprawić jej no niesamowicie jakość życia. A jakość życia osoby starszej, jeżeli ona chodzić nie może, to jest dramatyczna. Natomiast jeżeli ona może chodzić, może spać, może poruszać się, nawet jeżeli to jest <clears throat> o laseczce albo ten chód pozostawia wiele do życzenia, to jest to dla osoby starszej no piękna, a piękna sprawa. Bardzo się cieszę z tego sukcesu terapeutycznego i również no, mam taki komunikat dla Państwa. Czasami sytuacje nasze chorobowe wydają się być beznadziejne. Idziemy do lekarza, no, lekarz nie znalazł jakiegoś skutecznego lekarstwa, chorujemy, jak bolało, tak boli, a nawet gorzej boli. No i pytanie, co z tym fantem zrobić? To, co mogę podpowiedzieć, to szukać rozwiązania. Jeżeli jest możliwość, zmień lekarza. Może inny lekarz, nie to, że się będzie wymądrzał, tylko spojrzy z innej perspektywy. Może ma większą wiedzę w jakimś zakresie, może akurat się specjalizuje w danej tematyce i to, co dla kogoś jest leczone standarda, standardowo, ten lekarz leczy no, według najnowszych osiągnięć nauki, jego leczenie będzie skuteczne. Warto szukać. Spotykałem się z takimi właśnie sytuacjami, gdzie jeden lekarz nie radził, a drugi lekarz poradził sobie doskonale z tym samym schorzeniem. Szukać rozwiązań fizjoterapii. Fizjoterapii jest potężna, ale to powiem potężna, kompleksowa terapia przeciwobrzękowa. Ja z tej kompleksowej terapii przeciwobrzękowej korzystałem garściami, można powiedzieć, choć nie wykorzystałem jeszcze wszystkich możliwości tej kompleksowej terapii przeciwobrzękowej. Wykorzystałem zaledwie cząstkę możliwości tej terapii. W związku z tym, jeżeli macie obrzęknięte nogi, to nie złamujcie się. Jest dużo możliwości na to, ażeby te obrzęki nóg, rąk czy innych części ciała zatrzymać i cofnąć.
I życzę Wam zdrowia. Cieszę się radością tej pacjentki, która może w tej chwili chodzić, żyć, funkcjonować, cieszyć się i nie ma żadnych wycieków limfy. Może sobie spać spokojnie, przewracać się z boku na bok, bez obawy o to, że nie taki ruch, a gdzieś tam na nodze powstaje trudno gojąca się rana. Pacjentka w tej chwili wróciła do życia i ma no, bardzo fajne życie. To tyle w tym temacie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie w komentarzach. Zapraszam też do subskrypcji kanału oraz udostępniania tego filmu innym osobom, które no, mają obrzęki i nie potrafią sobie z nimi poradzić. Być może ten film będzie akurat dla nich jedyną nadzieją albo takim światełkiem w tunelu, że jednak może z tym obrzękiem da się coś zrobić. Do miłego zobaczenia następnym razem.